Dzień dobry, dziękujemy za zaproszenie na Warszawskie Dni Informatyki i przedstawiamy pro, tytuł Programowanie Python w projektach Europejskiej Agencji Kosmicznej jako element GlobKids, edukacji kosmicznej nastolatków. Przed Państwem Piotr Synowiec oraz
Piotr Marczydło.
Tak, temat GlobKids to jest nagrodzony przed jury złożonym z astronautów z Polskiej Agencji Kosmicznej projekt edukacji, także programowania, i w, w tym wypadku oparliśmy się na narzędziach, które są ogólnodostępne od Europejskiej Agencji Kosmicznej, które pokazują, że programowanie w Pythonie ma służyć czemuś bardzo konkretnemu, a w tym wieku nastolatkowie oni muszą wiedzieć, po co programują, więc Europejska Agencja Kosmiczna udostępnia na terenie, na orbitalnej stacji moduł Raspberry Pi opakowany w ich własny brand, ich własne logo, nazwali go AstroPi i ten właśnie element elektroniki jest sterowany Pythonem, więc te kod, eksperymenty, który, które nastolatkowie opracują, będą konkretnie wdrażane na orbicie. Ale szczegóły opowie Piotr Marczydło. Zapraszam.
Dziękuję bardzo. E, czym jest to AstroPi? Tak pokrótce. Jest to właśnie projekt Europejskiej Agencji Kosmicznej oraz Raspberry Pi Foundation, który polega na tym, jest, jest on osadzony w realiach kosmosu i w środowisku kosmosu, gdzie będziemy mogli podjąć, wziąć udział w dwóch programach, a podjąć jedno z trzech wyzwań. Ten program daje nam tą możliwość realnego, rzeczywistego takiego stworzenia programu eksperymentu w Pythonie, który ma jakiś cel, o którym opowiem później. Ale na początku chciałbym powiedzieć, jakby co to jest to realne, jak co, czym jest ten kosmos. Nasze eksperymenty, które już w zasadzie teraz już napisaliśmy, będą uruchomione w na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, w tym oto przedstawionym module, który jest to moduł Columbus. Tutaj znajdują się dwa urządzenia AstroPi. Jedno jest ulokowane centralnie po środku modułu, a drugie jest, jest ulokowane przy oknie z widokiem na Ziemię. Tak więc poznajcie Eda i Easy.
Są to te właśnie te wspomniane dwa urządzenia. EASY jest to urządzenie wystawione w kierunku, w kierunku Ziemi, czyli to właśnie jak tutaj widać na zdjęciu, a drugie z tym uśmieszkiem jest to E D. Jedno ma za zadanie wykonywanie eksperymentów, które opierają się właśnie o widok Ziemi, drugie o to, co się dzieje w kapsule kosmicznej. Również sami posiadamy takie urządzenia, biorąc udział w projekcie AstroPi, Europejska Agencja Kosmiczna udostępnia urządzenia z oprogramowaniem uruchamianym właśnie na stacji kosmicznej. Ale z czego składa się takie urządzenie? Jest to tak de facto Raspberry Pi z nakładką SenseHat, która zawiera szereg czujników takich jak żyroskop, akcelerometr, magnetometr, barometr, czujnik temperatury, wilgotności względnej, wyświetlacz L C, wyświetlacz L E D i joystick z przyciskami. O ile to ostatnie jest w zasadzie zbędne, bo każda, każde z wyzwań jakby nie, z jego założeniem jest to, że nie, nie ma żadnego interakcji z urządzeniami, tak reszty czujników możemy dowolnie użyć, tak aby wykonać wymyślony przez nas eksperyment. Do tego jest oczywiście też kamera No I R z filtrem światła niebieskiego do eksperymentu życia na Ziemi. Poza tym urządzenie AstroPi posiada też płytkę sterującą z zegarem czasu rzeczywistego, no i te złącza guzików, które możemy teraz pominąć. Więc jakie eksperymenty, jakie wyzwania na nas czekają w czasie konkursu? Pierwszym jest Misja Zero. Jest to de facto wyzwanie dla najmłodszych, podczas którego musimy wysłać wiadomość do astronautów oraz wyświetlić aktualną temperaturę. Raspberry Pi Foundation i Europejska Agencja Kosmiczna też u-, udostępniają nam narzędzia dostępne przez stronę internetową na poniżej wyświetlonym adresie, gdzie możemy sobie coś takiego popróbować, nie posiadając AstroPi. O tym,
Bo ten wątek jeszcze rozwiniemy za chwilkę, to ja będę go kontynuował.
o tym eksperymencie powiemy jeszcze za chwilkę, troszkę więcej, dlatego też przejdę do dalszej części, która jest bardziej, wydaje mi się, też ekscytująca, ponieważ jest dla starszej młodzieży. I to są już de facto eksperymenty w kosmosie. To jest tak zwany Mission Space Lab, w którym zawierają się dwie, dwa wyzwania. Życie na Ziemi i życie w kosmosie. Misja ta jest przeznaczona dla młodzieży w wieku jedenaście dziewiętnaście lat, w zespołach dwu do sześcioosobowych. I wybierając te wyzwania, aha, Ten. Wybierając te wyzwania, wybieramy, czy sprawdzamy, eksperymentujemy z życiem na Ziemi, czyli wykorzystujemy do tego AstroPi Easy, aby wykonać eksperyment. I co to może być? Może być to każdy eksperyment na przykład oparty o fotografię Ziemi, czy też o na przykład czujniki, gdzie możemy badać na przykład za pomocą magnetometru, wskazania, czy dowolny, dowolny inny, inny czujnik. Życie w kosmosie jest to eksperyment, który już de facto opiera się na tym, co się dzieje w kapsule i tutaj jednym z zastrzeżeń na przykład jest to, że nie można wykonywać zdjęć, ponieważ z uwagi na bezpieczeństwo oraz prywatność astronautów kamera może być jedynie czujnikiem, ale oprócz tego możemy tak samo wykorzystać resztę czujników, aby na przykład zbadać temperaturę, ciśnienie, wilgotność dowolnie. Więc jakie eksperymenty my przeprowadzamy w kosmosie? Pierwszym jest właśnie życie w kosmosie, jest to skaner astronautów, podczas którego sprawdzimy, w jaki sposób po module poruszają się astronauci, jak się zmienia też temperatura otoczenia względem pozycji astronauty. No i wyświetlimy, bo też tutaj to jest założenie tego życia w kosmosie, wyświetlimy na matrycy L E D heatmapę tak zwaną, czyli mapę naj, najczęściej odwiedzanych punktów, w których są, w których znajduje się załoga. Będzie to wyglądało mniej więcej tak, gdzie naszym tym czarnym kwadratem tutaj jest, załóżmy, moduł Columbus. Mamy ulokowane w jednym miejscu AstroPi i za pomocą kamery czytamy sobie, gdzie są astronauci, sprawdzamy ich, ich obecność i zapisujemy koordynaty do późniejszej analizy, o tym też będę dalej mówił. W międzyczasie wyświetlając, podświetlając tak naprawdę piksele na matrycy, konkretny piksel będzie jakąś pozycją w module i on będzie, im bardziej będzie czerwony, tym znaczy, że jest częściej uczęszczane miejsce. Tak jak na przykładzie. Kolejnym eksperymentem życia w kosmosie jest założenie, że stacja jest jak butelka, czyli będziemy badać ciśnienie w module w bardzo podobny sposób jak w wcześniejszym eksperymencie, tylko tutaj byśmy chcieli zbierać te informacje i sprawdzić, czy mimo że stacja jest zamknięta, czy dzięki temu, że stacja jest zamknięta, ruch wpływa na zmianę ciśnienia. I też naszym jakby celem, czy naszą, naszą hipotezą jest to, że właśnie będziemy mieć te dane w czasie i, i, i jakby wartość ciśnienia. Jeżeli będziemy mieli takie wzrosty, jak przedstawione tutaj, zaznaczone czerwonym kółkiem, to możemy, za, możemy domniemywać, że znajdują się, czy byli w tej, w tej okolicy astronauci.
I takie dane też chcielibyśmy uzyskać. Dalej przejdźmy do eksperymentów życia na Ziemi i pierwszym z nich jest detektor chmur. Tutaj podczas tego eksperymentu będziemy wykonywać zdjęcia Ziemi w zasadzie przez cały czas, kiedy ona jest oświetlona, ponieważ na stacji kosmicznej co półtorej godziny tak jakby jest noc, więc zdjęcia wychodzą czarne. Przez ten cały czas będziemy robić te zdjęcia i później, analizując dane, chcielibyśmy znaleźć te, które zawierają chmury, oznaczyć je i później aproksymować, czy tak naprawdę w danym rejonie, w danym czasie pogoda była na przykład deszczowa, czy było pochmurnie. Wszystkie dane meteorologiczne chcielibyśmy skorelować z naszymi zdjęciami i też jakby później przewidywać, jak jakby ruch tych chmur i kolejne miejsca zmiany, zmian meteorologicznych. Będzie to wyglądało mniej więcej tak, że będziemy mieli każde zdjęcie, to jest autentyczne zdjęcie już z stacji kosmicznej. Będziemy mieli zdjęcia, na początku sobie oznaczymy te, gdzie są chmury i później będziemy je analizować. Kolejnym eksperymentem jest roboczo nazwany kalibrator kamery, ponieważ tak do końca nie, nie, nie potrafiliśmy dać temu jakiś, jakąś lepszą nazwę. O co chodzi? Również będziemy robić zdjęcia Ziemi, również podczas dnia i będziemy też zbierać dane z obrotu stacji w czasie lotu, czyli będziemy wykorzystywać do tego między innymi akcelerometr. I na koniec chcielibyśmy jakby stworzyć przynajmniej wizualizację, a w najlepszym wypadku algorytm, który, który będzie dla nas, będzie w stanie z, zredukować efekt zniekształcenia obrazu przez obiektyw oraz później zbadać kulistość Ziemi. Mam, miejmy nadzieję, że jest ona kulista bardziej niż płaska. Także jak to będzie wyglądało w takim bardzo teoretycznym skrócie? W momencie, kiedy mamy tu na obrazie AstroPi, które robi zdjęcia Ziemi, pod jaki, jakiś kąt, jakąś, jakiś wycinek Ziemi, to będziemy dostawać takie zdjęcia. Ale mimo że w dużym oddaleniu te, te zdjęcia, te zdjęcie czy ten, ten jakby obraz wydaje się powiedzmy okrągły, to mimo wszystko Ziemia ma jakieś zniekształcenia I chcielibyśmy też potrafić to w, znaleźć do tego jakiś wzór, jak, jak konkretne części Ziemi są zniekształcone, co pozwoli później przy analizie innych obrazów wziąć pod uwagę na przykład przy liczeniu odległości.
Obraz się wydaje pozornie płaski, tak? Ale musimy odkształcić te rogi, które, które są bardziej oddalone.
Tak. W momencie, kiedy im bliżej, im bliżej tak naprawdę stoimy Ziemi, tym bardziej się wydaje wszystko płaskie. Jeżeli bardzo daleko się oddalimy, to się wydaje kuliste i bez zniekształceń. Jednak w pewnej perspektywie, szczególnie że stacja międzynarodowa jest w stałej, w stałej odległości od Ziemi, czy powiedzmy mniej więcej stałej odległości od Ziemi, tak, jesteśmy tutaj w stanie znaleźć jakiś, jakiś wzór na to, jak te zdjęcia powinny być docelowo obrobione, żeby nie dawały, właśnie żeby te efekty zniekształcenia nie powodowały nam też błędnych wyników podczas eksperymentu.
Mhm.
No i właśnie, cały czas wspominałem o tym, ponieważ o sprawozdaniach czy o analizach, ponieważ projekt AstroPi zakłada, składa się z czterech części. Pierwszym jest de facto zgłoszenie, drugim jest wymyślenie pomysłu eksperymentu, trzecim programowanie, a czwartym jest analiza danych. Więc to wszystko, ten cały kod, który napisaliśmy, te wszystkie dane, które zostaną zebrane na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, zostaną przesłane nam, gdzie my po, później po zakończeniu tego eksperymentu będziemy te dane analizować i tak naprawdę tworzyć sprawozdanie, które da nam wynik, czy nasz eksperyment, czy nasze wstępne założenia były prawdziwe, czy może też były błędne.
Tak, jest to projekt wielomiesięczny, więc jeszcze trwa faza eliminacji teraz do, do lotu, do wysłania eksperymentów na orbitę. Dopiero w maju będziemy wiedzieli, co dalej. Także, także jesteśmy w trakcie, po trzecim etapie.
Tak, cały, cały konkurs trwa od października do lipca. Także tyle z mojej strony, ale teraz chcielibyśmy też Wam pokazać misję Zero z trochę bardziej technicznej strony, bardziej edukacyjnej.
Tak, ja dowiedziałem się o konkursie czy też programie AstroPi, będąc na szkoleniu w European Space Agency pod Brukselą, czyli Europejska Agencja Kosmiczna posiada akademię szkolącą nauczycieli i także właśnie była to taka wąska, wąska grupa tylko nauczyciele podstawówki. Czyli jak najbardziej ten projekt Mission Zero, ona, on rzeczywiście się nadaje nawet do, do uczniów klas powiedzmy czwartej, około czwartej klasy.
Dlatego, że jest już w Pythonie, czyli tu każdy brak przecinka, kropki no będzie błędem, więc zakładamy, że uczniowie klas jeden trzy mogą być czasami sfrustrowani, jeśli coś dla nich, jakiś drobny detal spowoduje, że projekt się nie uda, ale już uczniowie klasy czwartej znakomicie te, te błędy wychwytują, tolerują właśnie taką, taką, taką wymagającą formę. I tutaj mamy idealnie przemyślany symulator trinket kropka i o łamane przez mission kreska zero. To jest ogólnodostępny symulator tego właśnie AstroPi, więc jest to znakomite rozwiązanie dla czasu pandemii czy edukacji zdalnej, bo trudno, żeby tych symulatorów wypożyczać, nie wiem, całej klasie, jak to potem przesłać. A tu mamy dla każdego bezpłatnie dostęp do symulatora i mamy tylko trzy kryteria. Mamy odczytać wilgotność czujnika, użyć matrycy L E D owej i program ma bezbłędnie być uruchomiony i zmieścić się w czasie trzydziestu sekund. Więc proste zadania, łatwe do wykonania i co najważniejsze, zakładka następna w symulatorze to jest tutorial, więc nawet ten spis treści, czym jest AstroPi, wyświetl wiadomość, dodaj kolor, wyświetl obrazek na matrycy, zmierz wilgotność i wyświetl efekty tej wilgotności i na końcu wyślij projekt. Jest tak pomyślane, że nawet osoby, które gdzieś w jakiś sposób się zgubią w tłumaczeniu nauczyciela, czy nie będą potrafiły sobie tych, prawda, przecinków, kropek postawić, no nawet te czarne, czarne obszary wystarczy, że skopiują do symulatora i mają poprawny kod. Więc jest naprawdę przemyślane rozwiązanie pod kątem sukcesu, żeby dotrzeć do sukcesu, żeby ominąć różne potencjalne błędy. I tak wygląda programowanie matrycy. osiem linijek po osiem znaków. Każdy, każda lampa LEDowa ma, ma przypisany kolor i oczywiście, oczywiście to jest dość efektowne, chyba taki punkt kulminacyjny, kiedy uczestnik widzi, że cała matryca błyszczy, świeci, wyświetla jego, jego obraz, szczególnie jeśli mamy hardware dodatkowo, bo my dodatkowo też nagrywaliśmy filmy z tego, jak realnie zachowała się matryca na, na urządzeniu z Europejskiej Agencji Kosmicznej. I samo tłumaczenie koloru jest też niezwykle widowiskowe, bo mamy dostęp do, do pickera, do, do pobierania kolorów i w R G B, i w H T M L-u.
I najważniejsze, że zasady poprawności wysłania Mission Zero są też dość jasno powiedziane, także nie, nie wchodzimy w pętlę, nie, nie używamy tych komunikatów, bo cała misja Zero jest o tyle uproszczona, że używamy tej matrycy LEDowej do tego, żeby tam wyświetliło się pozdrowienie dla astronautów. Więc jest olbrzymie pole do fantazji wśród uczestników, do własnej inwencji i kolorystycznej, i obrazkowej, i tekstowej. Oczywiście zasadą jest to, że no musi jednak prowadzący pilnować cenzuralności tego przekazu i generalnie, żeby jakby też te pozdrowienia nie były, nie były w jakiś sposób zaczepne do astronautów, ale były generalnie edukacyjne i dlatego właśnie jest jeszcze autoryzacja kodem nauczyciela na końcu, żeby jego też imię tam było widoczne, kto nadzoruje całość. I nagrodą jest certyfikat z, dla każdego uczestnika. Tutaj nie ma eliminacji, nie ma, nie ma ostrego konkursu. Dla każdego uczestnika jest certyfikat, że jego pozdrowienia były wyświetlone o konkretnej dacie, godzinie, na konkretnej szerokości, długości geograficznej. Także to jest, to jest cały pomysł na programowanie z konkretami, zarówno Misja Zero, jak i Space Lab, Kosmiczne Laboratorium jest otwarte właśnie dla nastolatków. Oczywiście no, Python także wymaga znajomości języka angielskiego, więc przy okazji ćwiczy drugą kompetencję. W razie pytań zapraszamy do kontaktu pod adres info małpa globkids kropka com. Także jesteśmy otwarci na warsztaty z placówkami edukacyjnymi, ponieważ też mam, posiadam obecnie status ambasadora kosmicznego w Centrum Nauki Kopernik. Także warto skorzystać w tym roku szczególnie, kiedy jest to rok Lema, gdzie wszelkie imprezy futurystyczne, imprezy technologiczne mogą być tym bardziej wspierane przez, przez państwa budżety, więc jesteśmy w stanie przeprowadzić zajęcia dla wielu uczestników. Także symulator umożliwia to, że nie trzeba sprowadzać specjalistycznego sprzętu, a frajda jest gwarantowana, dużo radości wśród uczestników i taki konkret, to co właśnie lubimy teraz. Programujemy po to, żeby z tego był konkret. Bardzo, bardzo zapraszamy do współpracy i też dziękujemy za, za uwagę. Pozdrawiamy Warszawskie Dni Informatyki.
Dziękuję bardzo.
Piotr Synowiec.
I Piotr Marczydło.
Do usłyszenia.